Ile razy pomyślałeś sobie, że nie wyjdziesz na parkiet, no bo twoja partnerka zanudzi się tobą po minucie wspólnego tańca. Albo będzie brakowało ci ruchów, obrotów czy wychyleń, których masz ciągle za mało. A już nie zapomnijmy o monotonii w tańcu. Chyba że jesteś jednym z tych, którzy nie wychodzą na parkiet bez nabrania dużej ilości pewności siebie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Takie myśli bywają dołujące, ale koniec z tym. Pewnie nieraz zastanawiałeś się, czy istnieje jakaś złota metoda na to, aby zacząć wymiatać na parkiecie i tańczyć z dziewczyną. Właśnie dlatego dzisiaj poznasz prostą sekwencję ruchów, którą będziesz mógł wykorzystać na każdej imprezie. Jednak zanim zaczniemy, chciałem się przedstawić. Nazywam się Damian Myśliwy, od 16 lat tańczę, jestem mistrzem Polski Chippendales na emeryturze i po latach stwierdziłem, że chcę się podzielić z tym, z innymi, co sam wiem. Od 7 lat prowadzę szkolenia Dance Control, na których uczę mężczyzn, jak tańczyć. Dlatego dziś przygotowałem dla Ciebie trzy proste ruchy taneczne, które powinien znać każdy facet i może je wykorzystać na imprezie lub na weselu. Startujemy! Ruch numer 1. Obrót lewo i obrót prawo. Jest to dość podstawowy i standardowa technika tańca, którą na pewno możesz kojarzyć, jak wujek Krzysiek z ciotką Kryśką obkręcają na weselu, czy to lewą ręką, czy to prawą ręką. Jest to tak podstawowe, że każdy z nas to potrafi. Natomiast niekoniecznie wszyscy wiemy, że możemy to wykorzystać, żeby to dobrze wyglądało. Bo zobacz, kiedy trzymasz partnerkę za dłonie, kiedy ją obkręcasz, to większość z nas robi coś takiego, że tą jedną rękę opuszcza, a drugą ręką obkręca. Dodaj drugą rękę. Zobacz, podczas obkręcenia delikatnie muskaj partnerkę przez plecy, by znowu złapać przez łokieć, od razu za dłoń. W ten sposób po pierwsze ona Ci nie będzie uciekała, a po drugie będzie to dla niej po prostu przyjemniejsze i troszkę ciekawsze. Zobacz, jak to wygląda w całości. Obrót lewo, obrót prawo, obrót lewo, obrót prawo. Pierwsze proste dwa obroty. Skorzystaj. Obrót lewo, obrót prawo za nami. Teraz, żeby troszeczkę to urozmaicić, żeby było troszeczkę ciekawsze, dodamy ruch, który bardzo dobrze znasz, ale po raz kolejny możesz nie wiedzieć, że to wykorzystujesz. Ruch nazywa się beczka. I mogłeś go zauważyć, jak wujek Krzysiek z ciotką Kryśką robią to na weselu. Kiedy są roztańczeni, wujek Krzychu już tam nabrał za dużo pewności siebie, ciotka Kryśka też już bardzo rozluźniona i nagle lecą, pach, beczka. Albo w drugą stronę, pach, beczka. Czyli obkręcają się całym ciałem dookoła. I może się wydawać to proste, ale jeżeli połączymy to z całym spektrum wszystkich innych ruchów, zobacz, jak może to świetnie wyglądać. Obrót lewo, pach, obrót prawo, pach. Dodajemy tylko beczkę, zamienię się miejscem i znowu dokręcę lewą, dokręcę prawą. Spróbujmy inaczej. Obrót lewo, obrót prawo, znowu beczka i obrót prawo. Jeszcze inaczej. Obrót prawo, <laughs> obrót prawo, beczka i obrót lewo. Zobacz, że jest bardzo dużo fajnych możliwości. Pamiętaj, wykorzystuj pełne spektrum. Czyli mamy obroty lewo, obroty prawo. Pamiętaj, żeby dotykać przez plecy. Dodajemy do tego beczkę i znowu kończymy na przykład obrotem lewo, obrotem prawo. W ten sposób taniec będzie dynamiczny, a partnerka będzie świetnie prowadzona.
Dobrze, to będzie słuchać. Kiedy mamy obroty, kiedy mamy beczkę, teraz warto dodać troszeczkę dynamiki w tym tańcu. No bo jeżeli mamy obkręcenie lewą, ok, obkręcenie prawą, ok, mamy beczkę, ok, to teraz, żeby to wyglądało ciekawiej, dodajemy tak zwaną zmianę miejsca. Czyli robisz dokładnie to samo, co wcześniej przy zwykłym obrocie, tylko zamieniaj się z partnerką miejscem o 180 stopni. Zobacz, jak to wygląda. Trzymamy za dłonie, lewą ręką albo prawą, w zależności, którą stroną przechodzisz, lewą ręką obkręcasz, robisz najzwyklejszy obrót, ale w trakcie tego obrotu brniesz i zamieniasz się z partnerką miejscem. Czyli zobacz, obkręcam, robię krok do przodu, przechodzę na drugą stronę i zamieniliśmy się miejscami. Pokażę jeszcze raz, lewą rękę lekko podnoszę, obchodzę partnerkę dookoła, pamiętaj o dotyku przez plecy i zamieniamy się miejscem. Jest to bardzo łatwe, bardzo wygodne i dzięki temu ten wasz taniec nie jest taki statyczny. Czyli zobacz, obkręcamy lewo, obkręcamy prawo, zmieniam miejsce lewą i teraz wchodzę sobie na przykład w beczkę. Pach. I znowu obkręcam prawą, zrobię sobie beczkę i zamieniam się z nią miejscem. Pach. I w ten sposób ten taniec może wyglądać o wiele ciekawiej, dużo się tam dzieje między tą a partnerką, jest cały czas płynna dynamika. Potem dodajesz do tego delikatnie trochę tańca solowego, odsuwasz się i to wygląda dobrze. Czyli ruch obrót lewo, obrót prawo, 2, beczka, 3, zmiana miejsca. Kiedy mamy już te trzy ruchy ze sobą, czyli obrót lewo, obrót prawo, zmiana miejsca, beczka, to są takie klucze i wręcz fundamenty, które każdy z mężczyzn powinien znać. I również tych samych ruchów nauczyłem Adriana Gorzyckiego z kanału Przygody Przedsiębiorców, którego mogłeś poznać już na moich wcześniejszych materiałach. Adrian był jedną z tych mężczyzn, który ani miał ruchów, cały czas brakowało mu płynności, luzu, swobody i trafił do mnie na 2 dni szkolenia indywidualnego, właściwie to nawet na tej sali, a potem jeszcze przyszedł do mnie na szkolenie grupowe na praktyka tańca, na którego Ciebie również serdecznie zapraszam. Adrian na początku tańczył, może powiedzieć średnio, natomiast po tych naszych szkoleniach dawał naprawdę świetnie radę, co możesz zobaczyć tu gdzieś wideo, które Wam zaraz udostępnię. Bonusowo mam dla Ciebie jeszcze jeden ruch, który na pewno bardzo Ci się przyda. No bo kiedy tańczysz z dziewczyną, robisz obroty, czy to w lewo, czy to w prawo, robisz tą gdzieś zmianę miejsca, potem robisz beczkę i tak dalej, i tak dalej, to ile możesz tak tańczyć? Im dłużej będziesz tańczył, tym bardziej ją zmęczysz, siebie zmęczysz, ją napocisz, siebie napocisz, tego nie chcesz. Dlatego musi być pomiędzy jednym partnerowaniem a drugim partnerowaniem, czyli ruchami, jakaś przerwa. No i w większości przypadków, prawdopodobnie mogłeś sam tego doświadczyć, kiedy jesteś na weselu, no to większość facetów robi coś takiego. Najgorsze, co możesz zrobić. Albo jeszcze wersja numer 2, jeszcze gorsza. Podbijanie, podchodzenie, odchodzenie. Na pewno możesz to kojarzyć. Maniczki, wesele, wujek Krzysiek, ciotka Kryśka. Come on, nie jesteś wujkiem Krzyśkiem czy ciotą Krysią. To, co ty powinieneś zrobić, to zrobić bazę. Bardzo łatwy, prosty ruch. Zamiast tak.
Bierzesz ręce, przeplatasz rączki, nie ściskasz ich, tylko są rozluźnione. Trzymasz kciukiem delikatnie tutaj, kciukiem delikatnie tutaj i robiąc hitch for step, delikatną wykonujesz rotację rąk. Uwaga, nie jesteś na kajakach, nie pływasz. Ręce są na wysokości mniej więcej dekoltu, robisz lekką rotację rąk i w ten sposób jesteś w tak zwanej bazie, czyli miejsce, gdzie możesz się zastanowić, chwilę pomyśleć, dobra, jakie tam były ruchy? Damian mówił, no był obrót lewo, obrót prawo, zmiana miejsca, beczka. Super, to wychodzę z bazy, zobacz jak to robię, trzymam rączki, rozluźniam je, przekręcam do zewnętrznej strony, łapię za dłonie i od razu w tym momencie wchodzę w ruchy. Obrót lewo, obrót prawo, zmiana miejsca, dodamy sobie jeszcze beczkę, pach, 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 pach i wracam znowu do bazy, aby dać sobie chwilę wytchnienia, jak i również i partnerce. I dzięki temu możesz tańczyć tak cały, cały czas. Znowu wyjdziemy sobie z bazy, zrobimy sobie teraz obrót lewo, obrót prawo, zmianę miejsca i pach, i znowu baza. I jedziemy dalej. Tych ruchów jest więcej. Jeżeli chciałbyś poznać zaawansowane ruchy, na przykład z mistrza tańca, z praktyka tańca, czy z innych szkoleń, to zapraszam Cię do nas, do Dance Control. Jest to fajne, zobacz, uśmiech na twarzy się pojawia. Pokażemy Ci, jak to zrobić dobrze. Dzięki za dziś i nie zapomnij bezpłatnie dołączyć do mojej grupy na Facebooku, na której będziesz mógł poznać więcej kroków, ruchów czy nowych obrotów. Wiem, że Ci się przyda, a będzie to idealna kontynuacja dzisiejszego wideo. Pamiętaj, że jeżeli masz dodatkowe wskazówki, którymi możesz się podzielić, pytania, które chcesz zadać, tematy, które Cię interesują, zostaw komentarz poniżej. Cześć!